Jakie jest najlepsze nowe chłodzenie za okolice 150 zł? Będzie to Octagon C70 od firmy Rampage. Co wyróżnia to chłodzenie? Przede wszystkim mały ekran na topie tego chłodzenia oraz podświetlenie ARGB. Chłodzenie to ma bardzo fajny wentylator, to podświetlenie oczywiście jest sterowane, a samo chłodzenie jest wykonane bardzo dobrze. Sama firma oferuje bardzo długą żywotność tego chłodzenia. Sam fakt, samo to chłodzenie oferuje bardzo niskie temperatury na procesorach typu Ryzen 5, jak i i5. Mówimy tutaj 12-14 generacja oraz Ryzen 5 5600 czy też 7500F. Sam mogę przyznać, na moim procesorze, jakim jest Ryzen 5 8400F, na ustawieniach Silent to chłodzenie osiąga okolice 70 stopni pod 100% obciążeniem, akurat w przypadku Cinebencha. Czy możemy kupić coś lepszego w tej cenie? Oczywiście, że tak. Mówimy tutaj o Arcticu 36. Fakt, to chłodzenie nie będzie wyglądało tak spektakularnie jak ten Octagon C70, ale będą te chłodzenia podobnej wydajności. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, to zapraszam Cię na mój najnowszy film.